Cześć, z tej strony Justyna, dietetyk z Fundacji Polskie Dzieci. Witamy Was w naszym kolejnym filmiku, który realizujemy we współpracy z marką Zdrowo. Dziś jak zawsze mam pomocników, jest ze mną Zosia oraz Daniel. Zapraszamy Was na kolejne pomysły na przepisy z jajkami w roli głównej. Dzisiaj pokażemy Wam dwie przepyszne jajeczne pasty, idealne na wakacyjny wyjazd. Żeby przygotować dwie przepyszne, kolorowe pasty, potrzebujecie oczywiście ugotowanych jajek. Do jednej będziemy dodawać gotowanego buraka oraz prażonych pestek słonecznika i czosnku. Dodatkowo, żeby stworzyć zieloną pastę, potrzebujecie na przykład szpinaku, rukoli bądź bazylii, jogurtu, przypraw oraz czosnku. Obrane jajka kroimy w ćwiartki. Hmm. I jeszcze na pół. Daniel, spróbujesz też pokroić? Hmm, tu. Dobrze. I teraz jeszcze każde też na pół. Pestki słonecznika należy uprażyć na patelni. Teraz wszystkie składniki umieszczamy w blenderze. Możemy użyć też blendera ręcznego i miksujemy na gładką pastę. Wrzucamy jajka do blendera. Dodajemy buraka. Proszę, Daniel może nabić jednego buraka i wrzucić do środka. Dodajemy jeszcze trzy łyżki pestek słonecznika. Wszystko należy dokładnie zblendować. Proszę, kto pierwszy zaczyna? Daniel? I tutaj przyciskamy mocno, cały czas. Dodajemy jeszcze pieprz i sól do smaku. Proszę. Nasza pierwsza pasta gotowa. To co, zaczynamy robić drugą?
Tak.
Zaczynamy robić drugą zieloną pastę. Znowu zaczynamy od dwóch jajek, które musimy pokroić w takie same ćwiartki. Proszę. Tak samo kroimy jak poprzednio. Znowu do blendera dodajemy nasze pokrojone jajka. Poproszę do środka.
I dodajemy odrobinę jogurtu.
Odrobinę jogurtu. I dodaj
I znowu blendujemy na gładką masę. Naszą pastę jeszcze doprawiamy. Mm. Możemy dodać pieprzu, e, odrobinę soli. Dodasz nam, Zosia? Odrobina soli. Mhm. I pamiętajmy, żeby używać ziół świeżych lub suszonych, e, które pozwolą na zmniejszenie ilości soli w daniu, e, a wyciągnięcie pięknego aromatu dania. Nasza pasta już gotowa. Przekładamy ją do miseczki. Żeby nasze bajgle i pasta były bardziej urozmaiconą przekąską, dobrze dodać jest do nich warzywa. My dzisiaj użyjemy pomidora oraz, oraz rzodkiewki. Poproszę Cię, Zosiu, o pokrojenie rzodkiewki w plasterki, uważając na palce. No. Przytulacie. Zostało nam jeszcze pokrojenie naszego bajgla na pół.
Bajglaniami.
Musimy jeszcze posmarować nasze bajgle pastami. Smarujemy z tej dolnej strony. Proszę, Daniel. Zosia posmaruje czerwoną, my posmarujemy zieloną. Nabierzcie. Nasze bajgle już posmarowane. Musimy jeszcze udekorować je warzywami. Mamy rzodkiewkę i pomidora. Możemy poukładać ładnie tutaj. Oraz dodać rukolę na górę.
I musimy teraz złożyć nasze bajgle. Tak przygotowane pasty z dodatkiem jajek są pełnowartościowym posiłkiem i na pewno idealnie nadają się do zabrania ze sobą na wycieczkę. Film powstał we współpracy z liderem w produkcji jaj, fermami Woźniak, właścicielem marki Zdrowo.